Czy granie na PSP w 2025 roku ma sens? Czy opłaca się kupić tą konsolę po 20 latach od premiery, w czasach zdominowanych przez smartfony? Obecnie każdy z nas ma w kieszeni telefon, z którego korzysta na co dzień i jest on uniwersalnym sprzętem, z którego możemy dzwonić, pisać wiadomości, oglądać filmy, a nawet grać w gry. I nie mam tutaj na myśli tylko kultowego, lecz prostego graficznie Snake'a. Wiele dużych klasyków doczekało się oficjalnych portów na Androida i iOS-a. Nie szukając daleko, na naszych urządzeniach możemy na przykład ograć GTA San Andreas. PlayStation Portable odniosło gigantyczny sukces, sprzedając się w 76 milionach egzemplarzy. Myśl posiadania w kieszeni konsoli, która pozwalała grać w duże tytuły podczas szkolnej przerwy, podróży czy nawet w domowych warunkach, ale bez kabli i kontrolerów, wywoływała rumieńce na twarzach wielu graczy. Pamiętam, jak sam prosiłem rodziców o tą konsolę zafascynowany grą God of War. Jednak to było lata temu. W dzisiejszym materiale opowiem Państwu o moich odczuciach na temat tej konsoli. Postawimy sobie pytanie, czy jest to sprzęt, który lata świetności ma już dawno za sobą? A może jest kompletnie inaczej i idealnie sprawdzi się w 2025 roku, dostarczając masę frajdy. Sony na przestrzeni lat kilka razy odświeżało swój sprzęt. W 2007 roku wypuściło model 2000, który nazywany był Slim. Nowa i mniejsza wersja była oczywiście zgrabniejsza, ale i miała dwa razy więcej pamięci RAM, czyli 64 MB, co skracało na przykład czas ładowania w grach. Rok później doczekaliśmy się modelu 3000, który będę Wam dzisiaj prezentował. Następnie ukazało się jeszcze PSP Go, stawiające na dystrybucję cyfrową i ten model raczej bym Wam odradzał. Jako ostatnie światło dzienne ujrzało lekkie, ubogie PSP Street, które nie miało chociażby i modułu Wi-Fi czy drugiego głośnika. Powiedziałem, że konsola sprzedała się w dużej ilości egzemplarzy. Niestety z grami nie było już tak kolorowo. PSP zostało bardzo szybko złamane, a piractwo szerzyło się na potęgę. Urządzenie można bardzo łatwo przerobić nawet w domowych warunkach. Ja nie popieram piractwa, ale sam przerobiłem swój egzemplarz, a poradnik, jak to zrobić, do dzisiaj znajdziecie na moim kanale. Nie popieram, więc po co to zrobiłem? Bohater odcinka królował w latach, gdy gry raczej nie były polonizowane i to dla wielu może być wadą, ale zespół Graj po polsku opublikował kilka spolszczeń, lecz by je zainstalować, musimy mieć przerobioną konsolę. Mimo że posiadam oryginalne GTA na płycie, to ogrywałem pirata z polskimi napisami. Gry na kieszonkowe PlayStation były wydawane na specjalnych nośnikach UMD, zapakowanych w znacznie mniejsze pudełka niż na przykład tytuły PC-towe. Z perspektywy kolekcjonera to bardzo fajna sprawa. Wydania na PSP mocno się wyróżniają i ładnie prezentują na półce. Skoro już jesteśmy przy pudełkach, to wydaje mi się, że teraz jest dobry moment na kolekcjonowanie gier na maszynę od Sony. Większość tytułów kosztuje maksymalnie kilkadziesiąt złotych i jest ich sporo na serwisach aukcyjnych. Może nie bardzo dużo, ale wciąż łatwo je znaleźć i wydaje mi się, że to pierwsza zaleta tej konsoli i zarazem argument przemawiający za jej kupnem.
Gdy kupujemy konsolę, to przede wszystkim chcemy na niej grać. To oczywista sprawa. PSP w kwestii gier absolutnie nie ma się czego wstydzić. Posiada niesamowitą bibliotekę gier, które z biegiem lat stały się już kultowe. Tytułów wartych uwagi jest mnóstwo. Ja pozwolę sobie wymienić kilka swoich ulubionych. Zacznę od God of War'a z podtytułem Duch Sparty. To kolejna odsłona brutalnych gier. Ponownie wcielamy się w legendarnego Kratosa. Gra zawiera wszystkie charakterystyczne elementy odsłon z dużych konsol. Starcia z bossami, brutalny system walki, solidną fabułę i charyzmatycznego bohatera, w którego wciela się sam Bogusław Linda, legenda polskiego kina. Oprawa graficzna to naprawdę dobra robota i gra na małym ekranie konsoli wygląda świetnie i wcale nie razi w oczy. Grzechem byłoby nie wspomnieć o GTA. Ja akurat najbardziej lubię Vice City Stories, które wręcz ocieka niesamowitym klimatem. Co ciekawe, akcja toczy się 2 lata przed wydarzeniami z klasycznego Vice City. W grze sterujemy Wiktorem, byłym żołnierzem, a otwarty świat stoi przed nami otworem. Gier jest naprawdę mnóstwo i są największym argumentem przemawiającym za kupnem tego sprzętu. Wiele z tych produkcji jest dostępnych tylko na PSP. PlayStation Portable to kawał historii i zdecydowanie konsola, której należy się uwaga i dostarcza masę frajdy. Nie traktujmy jej jako konsolkę służącą do zabicia czasu, na którą wychodziły tylko mało ambitne gry. Ten niepozorny sprzęt ma naprawdę dużo do zaoferowania i po prostu zasługuje na dostanie szansy nawet w 2025 roku. 20-letnia konsola, tak, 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 doskonale sobie zdaję sprawę z tego, jak to brzmi i wiem, że wielu młodych graczy może być mocno zniechęcona, ale spokojnie, PSP to nie jest jakiś antyk z muzeum. To konsola, na której gry nie wyglądają źle i są bardzo grywalne. Sam przyjemnie spędziłem z PSP wiele godzin, zazwyczaj korzystałem z niego wieczorem, chcąc sobie chwilkę pograć przed snem, a często zapominałem o czasie i kończyłem o 2 w nocy. Myślę, że najlepszym argumentem na zakończenie będzie to, że jako gracz bawiłem się po prostu dobrze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i być może do zobaczenia gdzieś na szlaku. Pa, pa.
Bardziej przygodówka i strzelanka.